Powiem tak, zupełnie szczerze, wydawało mi się, że powinno być na odwrót. Jak mam być szczery. Stało się tak, jak się stało. W zasadzie nic się nie stało. Czy to znaczy, że ja uważałem, że coś się stanie? Ciężkie filozoficzne się maluje pytanie. No właśnie. No ale no dobra, film jest, nie? No. Na początku jeszcze Malpiszon, strona do wymieniania przedmiotów i w ogóle. To jest w ogóle niesamowite, jak bardzo te cinciki się rzucają na te dziadostwo. Ja nie wiem, po co im to jest, czy oni to jedzą, czy co, ale normalnie mówią tak, daj mi taką, daj mi taką, a na małpie są. Wpisujesz se tak, Black Lotus i szukasz. Kurde, ty, dziadu, weże się chociażby szukaj, ok? No, mywy, pa i pa. Kminisz? No i są takie. Se takie wziąłem, zobaczymy, czy będą schodzić. Jak będą, to będzie spoko, a jak nie, no to wiadomo co i komu i gdzie. No więc tak, wydarzyło się coś takiego. O, no ja, w sensie to jest jakieś ło, coś tam. No. Powiem tak, jeżeli chodzi o te przepustki. Zmieniła się moja opinia na ich temat. No się zmieniła. Dlatego, że od momentu, kiedy zrobiły one największe siubi-dubi, to mi się trochę mental co do inwestowania zmienił. Jak zauważyliście, zmiana mojego mentalu nastąpiła w maju, a one zrobiły siubi-dubi w kwietniu. Dlatego trochę się tu pozmieniało co do mnie. Ale to dobrze, że w końcu mogę sobie coś o nich nagrać, no bo jakikolwiek mam pretekst. Co jest w ogóle ciekawe, to ich ilości. Ilości tych przepustek są, no takie, jak się każdy spodziewał, że będą. Takie, no plus minus zerowe. Wydawało mi się, że te przepustki troszeczkę już... Ja wiem, że te przepustki długoterminowo mają gigantyczny potencjał. Ja to rozumiem, bo ich jest zero jakby, nie? W sensie, nawet jeżeli będzie sobie od czasu do czasu przychodziła jedna osoba i kupowała po jednej sztuce, to koniec końców te przepustki i tak będą coraz, będzie ich mniej i mniej i mniej. No i tak to funkcjonuje. Jeżeli chodzi o tę przepustkę, którą widzicie teraz, ja to kupowałem po bardzo różnych cenach. Raz kupowałem po 150, raz to kupowałem po 108. Pamiętam, że to kupowałem jakoś tak schodkowo, nie? W sensie uśredniałem to. I tak dalej. No ale w pewnym momencie ja powiem, że w pewnym momencie, jeżeli o te przepustki chodzi, ja zmieniłem swój mental.
Na taki, którego nie powinienem był opowiadać o nich. W każdym razie już aż tylu przepustek nie mam. Mam ich mniej. Nie wiem, czy można nazwać to sukcesem, czy nie, ale i tak mam ich sporo dosyć. Tylko że nie tych. Tych mam chyba tyle, co w ekwipunku, czyli 4. To będzie... Tak to chyba będzie najprościej wyszukać. Aha. No, halo. Przepustka. Zajebiste. O, chyba mam tylko dwie aktualnie. Dwie, czy jeszcze jakąś tam mam w magazynie. Tych mam dużo. Tych mam cały, no chyba 40 sztuk, czy 45, coś takiego. Oczywiście one nie zrobiły jakiegoś takiego siubi-dubi. Może takie leciutkie, ale i tak nie są one po jakiejś zawyżonej cenie. Także tu jeszcze sobie będę czekał, no nie? Żeby cokolwiek można było powiedzieć, że się dzieje. Niestety, największą ilość chyba tych przepustek. Nie pamiętam, czy... Ja nie pamiętam w ogóle, jak wyglądał ten proces kupowania tego. Czy to było tak, że był buy order za 250, ja je sprzedałem za 250, a potem ja zrobiłem sam buy order za 200 i stąd mam te przepustki wszystkie, które aktualnie mam. Bo to był jakiś taki flip, który zresztą był na kanale wtedy, że dlatego wszedłem w posiadanie tak dużej ilości przepustek, bo sprzedałem jakąś tam ilość przepustek i za nie odkupiłem większą ilość, ale taniej. Tak to było. No i one się zjebały z ceny, no wiadomo jakby <laughs> jak to działa. Dla ten. Powiem, że te, które mi się udało sprzedać, udało mi się sprzedać tak, że się nawet z tego ucieszyłem. To nie znaczy, że zarobiłem na tym czy cokolwiek, chociaż może jakieś tam groszyki, czy coś takiego, ale no tutaj akurat mało było pola do tego, żeby jakikolwiek zysk z nich zrobić. Teraz mówię, dla mnie te przepustki, tak jak to powiedziałem wtedy na początku, tak i mówię to teraz i będę tak zawsze powtarzał, te przepustki dla mnie osobiście są przedmiotem, który ma leżeć. Tylko zmieniłem do nich mental, że jeżeli na przykład, dajmy, że na małpę by wchodziły te przepustki i małpa by na nich narysowała mi 500 zł, to ja je tam wpłacę. Tak to nazwę. Że jeżeli te przepustki wchodziłyby po 500 na małpę, a byłyby po 100 na Steamie, to ja nie będę trzymał tych swoich. No i w ten sposób ja sobie utylizuję po prostu te przepustki, nie? Tak to u mnie funkcjonuje. No, na przykład mam na Jupinie powystawiane, no bo są strasznie drogie, tylko nie schodzą.
I tak dalej, i tak dalej. A więc, wydawało mi się osobiście, że wyjście Szanghaju raczej będzie działało na te przepustki w taki sposób, że one sobie zlecą, no bo ludzie powiedzą, o teraz trzeba szybko wlecieć w przepustki ze Szanghaju, żeby sobie zmienić te inwestycje, tak, bo je pewnie też wyrzucą, będzie to samo, Simple 5x, a czy tam 10x, robimy pieniądze z niczego i w ogóle. No mi się tak wydawało, że w ten sposób ludzie do tego podejdą. Okazuje się, że jednak te itemy może nabrały jakiegoś takiego... Znaczy to w ogóle chyba na samym początku podobnie wyglądało, ale może oni podchodzą do tego, że to jest jakieś unikatowe i tak dalej. Dziwi mnie to dosyć solidnie, ponieważ wydaje mi się, że o unikatowości tego przedmiotu to wiedzieliśmy na samym początku. I to, że on w ogóle tak zleciał z ceny, no to jest logiczne, no bo to jest taki handel, no nie? No, nie będziemy przepustki trzymać na 300 zł przez cały czas, no bez przesady, nie? To by było popierdolone. To akurat byłoby całkiem skrajnie odjechane, ale <laughs> tak powiem z drugiej strony, że jeżeli dzisiaj ktoś chciałby kupić tych przepustek na przykład kilkadziesiąt albo kilkaset, tak wziąć i się w nie wpierdolić na ostro, to nie ma jak. No nie za bardzo. Jest to całkiem utrudnione, no bo rzeczywiście na Steamie się troszeczkę ich kupi. To prawda, na Steamie dasz radę. Tylko pytanie jest następujące, czy na przykład na BuyOrderach dałbyś radę ich kupić, powiedzmy, nie wiem, chociażby te 15 sztuk. No to jest właśnie to z nimi, że to jest jakby cały ten mankament. Na innych marketach nawet nie próbuj ich kupować, bo na takim Youpinie no to są po 300 RMB wystawione tylko i wyłącznie. I to ich nie jest tak dużo wcale. Chyba z 15 ich jest, czy coś takiego. Z 15 po 300 RMB. Więc to jest ogólnie dla mnie dosyć interesujące z nimi. To jest ciekawe, bo jeżeli na jakiejkolwiek stronie te przepustki się odpalają, że coś z nimi można robić, bo to ogólnie raczej dużo jest takich miejsc. I jak się tylko pokazuje ta przepustka, to ona od razu tam jest rozjebana. To jest wiadomo. To w ogóle nawet nie ma co liczyć. Jakby jeżeli tylko widzisz tę przepustkę, to znaczy, że jest rozpierdolona najbardziej jak się tylko i wyłącznie da. Tak to działa. Jak masz item, którego jest 5, który na buffie jest jedna oferta za 100, a już druga oferta jest za 500. I ostatnia sprzedaż jest 3 miesiące temu. To jak ten item gdziekolwiek wchodzi, to znaczy, że albo będzie wystawiony tam za 20 zł, albo będzie wchodził za 2 miliony. To jest już wiadome, bo tego się nie da wycenić. To jest niewycenialne po prostu.
Bo jak ktoś to wyceni do Steama, to nagle się okazuje, że do buffa jest rozjebane. A jak ktoś wyceni do buffa, to się okazuje, że do czegoś innego jest rozjebane. Bo jest za mało itemów. Jest za mała baza po prostu. Tak to działa. Dlatego tutaj trzeba przyznać, że pod tym kątem świetny item. Akurat pod kątem trzymania, no myślę, że <laughs> więcej ich nie będzie, no nie? <laughs> Jakby już totalnie ich więcej nie będzie. To już nic nie zrobią z tym. No chyba że na Szanghaj dodadzą viewer passy z Kopenhagi. Może, może. Nie wykluczam. Możliwe, możliwe. Zdecydowanie. Tak, tak. Tak będzie. Także to jest ogólnie jeszcze taka perspektywa. I co by jeszcze można było tu powiedzieć? Jedyne, co mnie zastanawia, to to, czy na Szanghaju się cokolwiek z przepustkami wydarzy, ale myślę, że nie. Myślę, że nie. I to, że się tam nic nie wydarzy, to jest chyba w ogóle kolejny plus dla tej przepustki. Że to jest kolejna taka rzecz, która po prostu będzie dawała ala gratyfikację dla niej. Że się po prostu nic nie wydarzy. Tak ja bym przynajmniej strzelał, nie? No tak mi się wydaje, że raczej nie będzie fajerwerków tam żadnych. A gdyby były, no to zajebiście. Jakby ja jestem za. Jestem za tym, żeby jak najwięcej było fajerwerków tego typu, no bo to są najbardziej darmowe pieniądze, jakie tylko i wyłącznie mogą być, nie? Jeżeli jest taka zmienność na rynku. No bo to się łatwo na to reaguje i w ogóle. Jest to całkiem nieskomplikowane. Także tak to wygląda na ten moment. Ciekawi mnie, no jest to dla mnie ciekawe, co się jeszcze z tym będzie dalej działo, ale zdecydowanie trzymam się swojego takiego pierwotnego planu, jeżeli chodzi o większość, czyli że nie sprzedaję ich, nie ruszam ich do momentu, do kiedy ktoś, jakaś strona czy cokolwiek nie daje za nie ceny totalnie z kosmosu. Jeszcze mnie to ciekawi, czy nie powinienem zrobić czegoś takiego, że w momencie, kiedy już da mi tę cenę z kosmosu, to czy nie powinienem ich wtedy jeszcze odkupić? No bo jakby i tak na tym zarobię, nie? Tam powiedzmy 6 czy 7 dych, coś takiego. Ale pytanie, czy nie powinienem ich jeszcze potem wtedy odkupić, żeby już tak, wiecie, dla zasady samej, żeby po prostu mieć tę ilość. Nie wiem. I jeszcze tak powiem, bo to pewnie też kogoś ciekawi. Czy gdybym dzisiaj mógł się pozbyć tych wszystkich przepustek i robić z nimi cokolwiek innego, to czy bym to zrobił? Tak. Zdecydowanie. Zdecydowanie pozbyłbym się bardzo chętnie wszystkich tych przepustek. To totalnie. No. Myślę, że bez żadnego wahania i bez w ogóle żadnego oglądu. Jeżeli tylko byłaby opcja, żeby w opłacalny i fajny sposób wszystkie naraz wypierdolić, nawet kosztem tego, że mogłyby jeszcze urosnąć.
Jeżeli nagle zaczęłyby drożeć, jak posrane, na przykład kosztowałyby 200, 300 zł czy coś takiego, jestem pierwszą osobą, która po prostu to wyrzuci z ekwipunku, skapitalizuje ten zysk i zacznie z tymi pieniędzmi robić coś innego. To jest właśnie to, że gdybyście mnie zapytali na przykład o to samo pytanie, gdyby ta sytuacja wyglądała tak samo w kwietniu, to bym powiedział, nie no, to jest long term, niech se leży, nie? To jest long term, niech zostało to zakupione po to, żeby leżało, zostało zakupione po to, żeby pracowało, więc niech leży, niech pracuje, taki był plan i tak dalej. Dzisiaj, jeżeli mnie o to zapytacie, powiedziałbym, że nawet gdybyście mi powiedzieli, że ta przepustka w perspektywie 5 lat zrobi 5x. Tak, o, nawet takie założenie. Sprzedajesz dzisiaj czy zostawiasz? No to powiem, że sprzedałbym. Jeżeli tylko cena byłaby dobra. Sprzedałbym, no. Nawet jeżeli by mi powiedział ktoś, że teraz jest 2x i za 5 lat będzie jeszcze 5x, czyli za 5 lat będzie 10x. Teraz 2x czy za 5 lat 10? To wybrałbym 2x teraz. Tak mi się wydaje, że jednak przy tych procesach, które ja bym z tym robił, przy tej wiedzy i tych możliwościach i tym, jak mało w tym mam kapitału, po prostu bardziej się to opłaca. Tak mi się wydaje, że 10 tysięcy czy ileś tam pieniędzy, nie wiem ile, jakoś tak. Teraz byłoby więcej warte niż powiedzmy 50 za 5 lat. No z różnych powodów bardzo, ale im bardziej się nad tym zastanawiam, tym bardziej się utwierdzam w tym przekonaniu, że tak by mogło być. Także taki jest mój ogląd na nie. Tak on się prezentuje. A jeżeli będzie ich tylko i wyłącznie mniej i te transakcje będą na nich zachodziły, no to chyba tylko i wyłącznie dobrze, nie? Jeżeli one mają rzeczywiście jakąś tam perspektywę, żeby za te 2, 3, 4 lata zrobić jakiś wynik, no to niech go robią, no jakby feel free. <laughs> Tak to nazwę. A jeżeli te z coinami też mają mieć jakąś perspektywę i też mają wbijać za chwilę 200 zł czy 300, to też niech wbijają i niech robią, nie? I będzie też dobrze. Całkiem. Także to na tyle. Hej.